Dzień dobry. Dzisiaj na tapecie wał od Raptora 700 Korgolesko Extreme. Będą wymieniane, znaczy będzie wymieniany korbowód i łożysko, bicie wału przed. Bardzo ładnie tutaj chodzi, w granicach 1,5 setki. Druga strona, no coś już jest trochę gorzej, ale to jest bardziej wina tego łożyska, które tu chodzi na wszystkie możliwe strony. Wał centruje na wewnętrznym kle z tego względu, że na gwincie jest lekko przekrzywiony i wykazuje bicie większe w granicach 7-8 setek. No nic, tu mam zestaw naprawczy przysłany przez klienta, wszystko w oryginale, więc będę przekładał. Wał już jest na prasie. Tak to wygląda. Włączam prasę. O! Rozebrane. I to tyle. Patrzymy dalej, co jest w środku. Tragedii nie ma. Choć luz już był dosyć spory. Tutaj też nie jest tak źle. W każdym bądź razie wymiana na nowy pomoże. Łożysko, zębatka ściągnięte, zębatka zaznaczona. Tu wzdłuż klina przychodzi. Powierzchnię już tutaj zatarłem, tak żeby nie było ostrych krawędzi. Teraz jeszcze wypłuczę benzyną ekstrakcyjną kanał smarujący. No i będę zakładał, składał wał tak, żeby było wszystko po kolei i dobrze. Jeszcze jedna istotna rzecz. Tu jest taki kanał smarujący, żeby zapewnić sobie to w razie minimalnego przesunięcia, nie trafienia idealnie w otwór, żeby to smarowanie zawsze było. Wezmę takie małe, śmieszne urządzenie. Zrobię tu taką łezkę, wypłuczę wszystko w benzynie ekstrakcyjnej, wydmucham kompresorem, no i będę składał.
O czymś takim mówiłem. W tej chwili o wiele łatwiej będzie nie skusić przy wciskaniu czopu, nie będzie minimalne przesunięcie, nie będzie grało żadnej roli. Otwór będzie pozwalał na to, żeby spokojnie smarowało. Przygotowane wszystko do składania. Zaczynam składanie. Najpierw wcisnę w tą przeciwwagę czop, później założę koszyk, korbowód, no i złożę wał. No to tyle na razie, bo teraz muszę wziąć już w dwie ręce i dokładnie docisnąć do miejsca, gdzie powinien być. Już nie będę pokazywał, bo to takie szczegóły, które nie mają większego znaczenia. Rolki ułożone w koszyku. Teraz koszyk z korbowodem na wał. Moment. O, nasunięte. Wycieramy czop. No i składam. Wał został złożony. Szerokość wału już mierzymy 75,01, czyli tak jak powinien mieć. No teraz cóż, pozostanie wał włożyć w centrownik, wycentrować. Znaczy najpierw jeszcze założę łożysko, które się grzeje na piecu. Także za chwilę to pokażę, jak ono wpadnie na wał. Jeszcze zanim założę łożysko, wał włożyłem w centrownik, żeby sprawdzić, jak mi się udało złożyć. To jeszcze nie było nic centrowane. Wał bije w ten sposób, także po prostu rewelacyjnie. No, wystarczy wał rozgiąć, z tej strony bije, rozginamy wał z tej strony, no i będzie ok. Wał został rozgięty, bicie wału w tej chwili setka, tak jak było w oryginale. Z tej strony to samo. Także na spokojnie założyć łożysko, zębatkę i wał jest gotowy. Już pokazuję łożysko nagrzane. Można zakładać.
O, wjechało samo, trochę dymi, ale to ze względu na to, że szmat tłusty, rękawica tłusta. Teraz wystarczy zagrzać zębatkę i wszystko będzie tak, jak powinno być, bez użycia jakiejkolwiek siły. No, zębatka założona tam, gdzie powinna być. I to tyle. Mogę panu wysyłać wał Gorgolesko Extreme to się nazywa. Firma, dla której to jest robione, albo użytkownik, dla którego jest to robione. Mam nadzieję, że wszystko pojedzie i będzie działało. To wszystko. Miłego dnia.